Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj Kapuściska. Zobaczcie, przepiękny widok na park, a mamy tutaj mieszkanie z balkonem. Mieszkanie z ogromnym potencjałem. Obecnie kawalerka z dużą osobną kuchnią, którą możemy przekształcić na sypialnię i w tym momencie mamy funkcjonalne, dwupokojowe mieszkanie. Ogromny potencjał. Zobaczcie sami na filmie. Tutaj właśnie wchodząc do kuchni to może być Twoja sypialnia, a w salonie można by zrobić właśnie aneks kuchenny. Zapraszam do zapoznania się z filmem do końca. Bardzo fajna oferta. Pierwsze piętro, balkon, Kapuściska, ogromny potencjał. Zadzwoń. Cześć.
Not because I'm a girl, you need to have me when I'm sad. You want to have me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl, you need to have me when I'm sad. You want to have me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, hey.